Ciekawi mnie, czy ciebie też tak poruszy ta historia, o której ci za chwilę opowiem. Dzisiaj wspominamy świętego Wiktoryna z Amiternum. Jest to męczennik chrześcijański, który zginął śmiercią męczeńską około 98 roku. Czemu mnie porusza ta historia? Za wiele o Wiktorynie nie wiemy, ale porusza mnie szczególnie to, że zobacz, minęło praktycznie 2000 lat. To był 98 rok. My teraz mamy 25 rok nowego tysiąclecia, czyli za, no trzeba by policzyć, za ile lat będziemy mieli 98 rok. Tylko że 2098, a on żył w 98 roku po Chrystusie. Kilkadziesiąt lat po tym, jak zabito Jezusa. Przez jakiś czas apostołowie żyli jeszcze w Jerozolimie i okolicach, ale później doszło do powstania żydowskiego. Rzymianie zburzyli świątynię, były zacięte walki i chrześcijanie rozpierzchli się po tamtejszym regionie, ale też część z nich wyjechało dalej. Między innymi święty Piotr dotarł do Rzymu. Wiktoryn mógł znać jeszcze tych, którzy widzieli Jezusa. Mógł też znać tych, którzy znali bezpośrednich świadków. To naprawdę były ciekawe czasy, ale jednocześnie nie miał całego tego doświadczenia, które my mamy po tych setkach, w zasadzie 2000 lat, kiedy wiemy o różnych cudach, o różnych wydarzeniach, mamy potwierdzenie, pewność Bożego działania. To, co wiemy o Wiktorynie, to to, że musiał być człowiekiem bardzo głęboko wierzącym, ponieważ przygotowanie do chrztu trwało około 2 lat i pójście za Jezusem wiązało się z poważnymi reperkusjami. Były to bardzo trudne czasy, a on został wybrany biskupem. Był to dowód ogromnego zaufania do niego. Za panowania cesarza Trajana został skazany na zesłanie do Cotigliano i tam w Cotigliano powieszono go głową w dół. Wisiał tak 3 dni, zanim zmarł śmiercią męczeńską. Jego ciało zostało przywiezione i pochowane w Amiternum, gdzie zbudowano bazylikę jemu poświęconą. Miejsce jego pochówku z czasem zaczęto nazywać San Vittorino. Wspominany jest w Martyrologium Rzymskim 5 września. Porusza mnie to, że minęło 2000 lat. Chrześcijanie byli prześladowani w następnych wiekach przez prawie 300 lat. Starano się zatrzeć o nim ślady poprzez to, że zabito go, a my o nim ciągle pamiętamy. Minęło praktycznie 2000 lat. I porusza mnie taka myśl, czy o mnie, czy o tobie, pomyśl, ktoś będzie pamiętał za 2000 lat w jakimś odległym kraju, jakim jest dzisiaj Polska. Wspominamy go, bo poszedł za Jezusem. Bo ci, którzy idą za Jezusem, żyją wiecznie. Niech Chrystus będzie nam Panem, a Tobie we wszystkim Bóg niech błogosławi, obdarza Cię światłym i miłującym sercem, aby pamięć o Tobie trwała na wieki. Amen.